Proszę bardzo.
Panie Stanisławie, jak większość sali, tak samo i ja cenię pańskie autorskie <laughs> jednak w dużej mierze spojrzenie na to, co się działo w naszej historii tutaj najświeższej, a może jednak <laughs> kilka zdań by zaryzykował pan, co się wydarzy, bo to jest jednak <laughs> troszkę bardziej ryzykowne niż takie dowcipkowanie sobie i czasem uszczypliwości jakieś w stosunku do tego, co się działo.
Proszę Państwa, no co się wydarzy, to nie wiem.
<laughs> Dziękuję.
Jutro może być koniec świata, ale zakładam optymistycznie, że jutro końca świata nie będzie. No to tak, jesienią w październiku odbędą się wybory do Sejmu i Senatu. Prawdopodobnie rozegrają się między dwoma ugrupowaniami, dlatego że pojawiła się taka inicjatywa, żeby pan prezydent Duda jak najpóźniej ogłosił termin wyborów, żeby w związku z tym ugrupowania takie słabsze nie zdążyły zebrać podpisów. No to jestem przekonany, że pan prezydent Duda to zrobi. Dlaczego? Dlatego, że on zamierza kandydować w wyborach prezydenckich w przyszłym roku, a on nie ma żadnego aparatu wyborczego poza pisowskim. Więc musi po prostu pójść do Kanossy, musi się pan prezydent, czy naczelnik państwa go wytarza, ale potem go ułaskawi, tak jak Jacka Kurskiego, tak jak Zbigniewa Ziobrę. Ułaskawi go, bo jemu też tacy ludzie są potrzebni właśnie, żeby robili to, co... No i wtedy będziemy mieli, jak powiadam, wybór między obozem dobrej zmiany i obozem zdrady i zaprzeństwa. Ale w październiku tego roku sekretarz stanu pan Mike Pompeo będzie musiał złożyć kongresowi sprawozdanie. No i coś tam będzie musiał napisać w tym sprawozdaniu. Jak Polska nie zadośćuczyni żydowskim roszczeniom, to lobby żydowskie jest dostatecznie wpływowe, żeby przynajmniej podniosło klangor. Żeby przynajmniej podniosło klangor, jeżeli nie tyle, żeby poprzez kongres zmusić rząd Stanów Zjednoczonych do wdrożenia wobec Polski sankcji. Nie wiem jak dotkliwych, ale na pewno dotkliwych. Stany Zjednoczone dysponują bardzo szerokim arsenałem takich możliwości. I co wtedy nam powiedzą nasi umiłowani przywódcy? Powiedzmy, że dobra zmiana wygra wybory.
No, może nam tego nie powiedzą, ale może nam powiedzą tak, bo trzeba będzie kompleksowe ustawodawstwo wtedy uchwalić, no i już wtedy nie da się tego utrzymać dłużej w dyskrecji. I wtedy nasi umiłowani przywódcy mogą nam powiedzieć tak. No dobra, zdradziliśmy was, ale to i tak macie szczęście, to myśmy was zdradzili, bo jak my byśmy was nie zdradzili, to Tusk by was zdradził i to dopiero by było nieszczęście. Nie były dowcipki. Nie no, to ja tam opowiadałem o rzeczach, które wcale nie są śmieszne. Tyle tylko, że no, ponieważ mam pogodne usposobienie, to ubieram to w taką formę, żebyście państwo się nie nudzili, <laughs> ale to nie jest wesołe. To tak jak w takiej piosence francuskiej, że ty, słowiczku, śpiewasz, a mnie się na płacz zbiera. <laughs> Tak. Proszę bardzo.
Szanowny panie redaktorze, mówimy o roku wyborczym. Kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że, <clears throat> przepraszam, dowiedzieliśmy się, że szefową Komisji Europejskiej będzie pani Ursula von der Leyen.
Leyen.
Niemka, podwładna pani Angeli Merkel, szczęśliwa matka siedmiorga dzieci. Niemka. Chodzi o to, że proszę mi powiedzieć, czy wygrali bardziej Niemcy, czy Francuzi, którzy za pomocą pani Krystyny Lagarde obejmują władzę w Europejskim Banku Centralnym?
Myślę, że wygrał tandem francusko-niemiecki. Dlatego, że w tej chwili twierdza Europa to jest Niemcy z Francją. To i jakimiś tam satelitami drobniejszego płazu. Ale Niemcy z Francją. Dlaczego Francja to robi? Przypuszczam, że składają się na to dwie przyczyny. Po pierwsze, tradycyjna od jeszcze pierwszej wojny światowej niechęć Francji do Stanów Zjednoczonych. Ja tak kiedyś rozmawiałem z takim panem Francuzem, bardzo takim no, markizem. No i tak rozmawialiśmy, ja mówię, wie pan, jeżeli prawdą jest to, co Hegel pisał o duszy narodu, to Francja ma duszę kobiety. A on mówi, co pan przez to rozumie? Ja mówię, no to, że właśnie między innymi dwa takie mu podałem przykłady. Po pierwsze, taki ambiwalentny stosunek Francji do Rosji. Z jednej strony taka ruska brutalność to Francję przeraża, ale z drugiej strony perwersyjnie ją pociąga. Tylko mówię, panie markizie, Rosjanie nie rozumieją takich subtelności duszy kobiecej i skończyć się to może na tym, że Rosja Francję zgwałci najzwyczajniej w świecie. A drugi taki powód to jest właśnie stosunek Francji do Stanów Zjednoczonych.
Francuzi są narodem bardzo ambitnym, żeby nie powiedzieć pysznym. I nie lubią, nie mogą wybaczyć Ameryce, że dwukrotnie widziała Francję w sytuacji bez majtek. Nie, to jest trudne do zrozumienia, ale tak jest. Zapewniam <laughs> Państwa, że tak jest. Nigdy tego nie powiedzą, ale tak jest. I dlatego, ponieważ Francuzi też nie chcą, a trzeci powód taki można powiedzieć już bardziej racjonalny, to jest to, że Stany Zjednoczone przyłożyły rękę do likwidacji francuskiego imperium kolonialnego. To akurat jest prawda. Więc mają trzy poważne powody, znaczy jeden poważny, dwa takie mniej poważne, no ale co z tego? Emocje są też ważne faktem politycznym. Jak ktoś czegoś nie lubi, no to po prostu nie będzie tego popierał politycznie. I Francja nie chce dominacji Stanów Zjednoczonych w Europie, Niemcy też nie chcą. No to dlatego taka współpraca jest. Moim zdaniem wygrał ten, z tym, że w tym tandemie bardziej Niemcy wygrali niż Francja. Bo stanowisko prezesa Europejskiego Banku Centralnego, owszem, bardzo ważne, ale stanowisko przewodniczącego Komisji Europejskiej jest znacznie ważniejsze. Znacznie ważniejsze, bo w Komisji Europejskiej są właściwie wszystkie instrumenty władzy. W Banku Centralnym jest tylko jeden. To pokrywanie deficytów budżetowych Unii Europejskiej. No to pani Lagarde będzie to robiła. Nawet jakby jej nie było, jakby pojechała na wakacje, to to samo się będzie robiło, prawda? Więc tu, natomiast <clears throat> Komisja Europejska na bieżąco reaguje na wszystko tak, jak pająk w sieci, na najmniejsze drgnienie i od razu wyczuwa. Proszę bardzo. Proszę pana.
Takie pytanie, no, skoro pan już tutaj ruszył temat dusz narodów, to w takim układzie jakby pan scharakteryzował duszę Polaków?
Wie pan, to jest kłopotliwe pytanie, bo Polacy są narodem bardzo takim poczciwym. Ale to w takim starym znaczeniu tego słowa poczciwym. Ale na tej poczciwości źle wychodzą. Bo dwie takie opinie o Polakach chciałbym przytoczyć na uzasadnienie tego. Pierwsza to jest opinia ambasadora Katarzyny w Warszawie, Ottona Magnusa von Stackelberg. On pisze tak tam w raporcie do Katarzyny, że wolność polska zawsze manifestowała się raczej w sferze imaginacji, w sferze wyobraźni i przyzwyczaiła ten naród do kultu działań pozornych.
To prawda, bo on przenikliwa opinia. Niestety nie prawda. U nas bardziej się ceni frazes niż realne działanie. Bardziej to, czyli kult działań pozornych. No i druga opinia Winstona Churchilla. Winston Churchill powiedział, że naród polski jest lekkomyślny. No to chyba też prawda, a najlepszym tego dowodem jest to, że jemu żeśmy zaufali. To wiedział, co mówi. Tak, więc mówię, naród polski jest poczciwy, ale no, ma te dwie takie cechy, które nie pozwalają, znaczy, które sprawiają, że ta poczciwość się obraca przeciwko niemu. I w dodatku przeżywa potężny kryzys przywództwa. Potężny kryzys przywództwa. Na każdym polu, nie tylko politycznego, ale na każdym polu. Ostatnim takim przywódcą z prawdziwego zdarzenia to był prymas Wyszyński, a po nim już nikt. Proszę bardzo.
Ja, panie Stanisławie, chciałem zapytać o taką rzecz odnośnie tego wywłaszczenia polskiego narodu, można tak nawet szumnie powiedzieć, z własności. Czy cała ta operacja z tymi majątkami bezdziedzicznymi żydowskimi to nie jest tylko taki mechanizm, który prowadzi do okupacji, ale wcale nie żadnej izraelskiej, tylko wprost amerykańskiej. A cała ta sprawa z właśnie, że to są słuszne żądania i tak dalej, pod pozorem słusznych żądań się wywłaszczy ten nasz nieszczęśliwy naród, jak pan często mówi, a tak naprawdę okupantem będą Amerykanie. I to może jeszcze nawet takim łaskawym, który powie, no tak, bardzo dużo straciliście, ale widzicie, jesteście w tej opiece. Analogicznie do tego, co się działo za Związku Sowieckiego, tak? Przez 40 lat z okładem byliśmy pod tą okupacją sowiecką. Czy nie nadchodzi po prostu okupacja amerykańska? A jeszcze dodam na koniec, że tego typu rozwiązanie mogłoby być bardzo mile przyjęte przez szerokie rzesze narodu. Przypominając sobie nawet taki dowcip z czasów PRL-u, że jak się wyzwolić spod okupacji sowieckiej? Wypowiedzmy wojnę Ameryce, przegramy ją od razu i staniemy się od razu pod okupacją <laughs> amerykańską. Czy to może nie o to po prostu chodzi?
No, obawiam się, że to by było za piękne, żeby było prawdziwe. Również dlatego, że lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych jest bardzo potężne. Jest taka książka dwóch amerykańskich politologów, Lobby izraelskie w USA. Oni tam mają świadomość, że stąpają po cienkim lodzie, ale jednak stąpają. No i tam różne rzeczy ujawniają, między innymi taką, że no między innymi Izrael jest jedynym państwem na świecie, które nie musi się rozliczać z pomocy amerykańskiej. O, tam dostaje bardzo dużą, ale bezpośrednio 4 miliardy dostaje od rządów amerykańskiego w formie dotacji. A ponieważ nie musi się rozliczać, to pożycza te pieniądze rządowi Stanów Zjednoczonych na wysoki procent.
Bo tak to wygląda. Patrick Buchanan, który no tam pół żartem, ale pół serio, mówił, że Waszyngton to jest terytorium okupowane przez Izrael. Więc to raczej ogon wywija psem, a nie pies ogonem. Także taką mamy sytuację. Myślę, że to nie znaczy, że okupacja byłaby związana z jakimś terrorem, z jakimiś jakimiś masakrami. Nie. Teraz już się niewolników nie zabija. Czytałem kiedyś taką książkę Historia medycyny SS. I tam jeden rozdział był poświęcony korzyściom, jakie Rzesza otrzymywała z więźniów obozów koncentracyjnych. I tam z jednego więźnia miała niecałe 5 marek. Nawet po uwzględnieniu takich pozycji, to z taką niemiecką pedanterią, było dochód z utylizacji zwłok. Nawet wliczając to. A żywego niewolnika, jak mu się pożyczy pieniądze, żeby sobie kupił makigigi, które my mu sprzedamy, to przecież będzie pracował do śmierci na nas i jeszcze będzie szczęśliwy. No to czegoż chcieć więcej? A dlaczego okupacja? Otóż, proszę Państwa, w styczniu 2018 roku Światowa Organizacja Restytucji Mienia Żydowskiego w Nowym Jorku, to jest największe przedsiębiorstwo przemysłu Holokaustu, wysłała list do Ministerstwa Sprawiedliwości w Warszawie, gdzie oszacowała wartość tych roszczeń odnoszących się do własności bezdziedzicznej na bilion złotych, czyli 300 miliardów dolarów. To jest równowartość trzech rocznych budżetów państwa polskiego. W związku z tym jest oczywiste, że Polska nie jest w stanie wygenerować takiej gotówki nawet w transzach bez ściągnięcia katastrofy na łeb sobie, gospodarczej przede wszystkim, ale później każdej innej. Czyli jeśli te roszczenia mają być realizowane, to muszą być realizowane w naturze. I pytanie, czy zasoby Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa, czy Lasów Państwowych wystarczą? Nie wystarczą. W związku z tym trzeba będzie udziały w spółkach Skarbu Państwa. Być może teraz zasoby, te rezerwa złota Narodowego Banku Polskiego, teraz kupił bardzo dużo, tam jest chyba ponad 200 ton. Ale żeby była jasność, to jest niecałe 10 miliardów dolarów. Ta cała rezerwa złota, z taką skalą my mamy do czynienia. W związku z tym okupacja byłaby faktem po prostu niezaprzeczalnym, a ta dominacja ekonomiczna natychmiast by się przełożyła na dominację społeczną i polityczną. Mielibyśmy szlachtę, czyli naród polski we własnym kraju zostałby zdegradowany do trzeciej kategorii, bo pierwszą by stanowili okupanci, drugą kolaboranci, o już się tam szykują, prawda, w Żydowskim Instytucie Historycznym podobno tłumy, kolejki stojące doszukują sobie żydowskich korzeni. No, mamy kandydatów na Volksdeutschów. Mamy kandydatów na Volksdeutschów. No, na uniwersytetach Chyba wszystkich. Są wydziały judaistyki. To całkiem dobrze obsadzone przez studentów. No na co liczą? Na jaką pracę liczą absolwenci? No przecież, prawda? No jedynie, nie, okupant będzie potrzebował tłumaczy, którzy nam powiedzą, no słuchajcie, tutaj trzeba tu wykopać rów odtąd dotąd, prawda? No.